Jesteśmy tu jedną ekipą, wszyscy się cieszymy. Ojej, Boże. Wszyscy cieszymy się ze, ze swoich sukcesów, zresztą widzisz, jak jest. Nie wiedziałam, co poczuję na ostatniej prostej, ale nie było źle.
Kto wygra? Polska!
Muszę powiedzieć, że myślałam, że Bahamy będą ładniejsze. Faktycznie w hotelu wygląda to super, a poza jest już trochę gorzej. Więc nie powiem, że mnie zawiodły, ale troszkę się spodziewałam czego innego. Ja zdecydowanie trening rano wolę mieć to już za sobą. Czasami nie chce mi się wstawać, ale zdecydowanie wolę to zrobić i po południu odpoczywać. Dzisiaj mi się wyjątkowo nie chce, jeszcze do tego mam miesiączkę, ale dam radę. Tak, mam swoje sposoby, żeby sobie radzić z dolegliwościami. Trenuję już kupę, kupę lat, także kiedy mam jakieś problemy, na przykład boli mi brzuch, lubię sobie wypić po prostu ciepłą herbatkę. Zawsze też lubię się zabezpieczyć na trening, że w razie niespodziewanych sytuacji. Mam też to szczęście, że mój trener doskonale to rozumie i kiedy mam miesiączkę, po prostu mu o tym mówię i zmieniamy trening e, lub po prostu zmniejszamy obciążenia tak, żeby było dobrze. Czasami bywa ciężko, zwłaszcza przy właśnie tych intensywnych treningach, gdzieś te bóle mogą się nasilać. Ja też staram się po prostu to zmieniać wtedy, czyli kiedy wiem, że mam miesiączkę i może być ciężko, mówię o tym trenerowi i zamieniamy na przykład treningi, żeby nie robić po prostu tych najcięższych treningów w ten najgorszy dzień. A gorzej z zawodami, bo zawodów nie przełożymy. Aczkolwiek ja muszę powiedzieć, że mam takie szczęście, że bardzo rzadko zdarza mi się miesiączka w te dni startowe. Ja po prostu mówię trenerowi, kiedy, kiedy mam jakieś tam problemy, czy kiedy mam gorszy dzień i wydaje mi się, że większość po prostu dziewczyn tak robi. Jedyny apel, żeby po prostu faktycznie jak jest czasami takie zestawienie zawodniczka i trener, żeby trener nie czuł się skrępowany, tylko to jest normalna rzecz i po prostu no jakby dotyka to każdej dziewczyny. Mój fizjoterapeuta Rafał też dodaje mi dużo dodatkowych ćwiczeń, więc zdecydowanie kiedy mam gorszy dzień, czy też mam miesiączkę, muszę mu o tym mówić, ale on na szczęście, dla niego też to nie jest temat tabu i tak jak mówię, po prostu wydaje mi się, że jesteśmy zgraną ekipą i ja, trener, i Rafał, także rozmawiamy o wszystkim i rozmawiamy również o problemach.
Jestem taką osobą, która lubi mieć wszystko zaplanowane i nie lubię niespodziewanych sytuacji, więc staram się wszystko planować, żeby też mieć to rozpisane i sobie powiedzieć, dobra, tutaj będzie ciężki czas, ale dam radę i tak dalej. A jeżeli chodzi o czas wolny, no jest go mało, ale na pewno go sobie znajduję jakoś. Teraz po obozie w R P A na pewno czułam, że już jest ciężko <laughs> i że jestem bardzo zmęczona tym obozem i tak e, fizycznie i psychicznie. Więc wróciłam do domu, w sumie wyłączyłam wszystko tak naprawdę. Konrada też nie było, bo był w R P A, więc byłam sama. Byłam z moim pieskiem i w zasadzie to chodziłam tylko na spacer i układałam puzzle. Jeżeli chodzi o moje życie sportowe, to myślę, że nie za bardzo się zmieniło po srebrnym medalu w Budapeszcie. Na pewno troszkę ciężej trenujemy i w tym roku można powiedzieć, że trochę zaryzykowaliśmy i postawiliśmy, może nie wszystko na jedną kartę, ale znamy swoje cele i wiemy, na ile nas stać, więc faktycznie trenowałam ciężej. Czasami musiałam wiedzieć właśnie, kiedy jest ten moment, że, że może powiedzieć trochę stop, trochę przystopować i, i tu musiałam się odnaleźć bardziej w tej kwestii, żeby, żeby nie przegiąć, żeby nie przegiąć, czyli żeby wymagać od siebie na tyle, żeby nie iść w tym drugim kierunku, w tym, żeby nie było tego za dużo. Trener dużo ode mnie wymaga, też daje mi ciężkie treningi, ale zawsze się pyta, ja też staram się mówić, też mówię mu, że po prostu chcę ciężko trenować, ale myślę, że wszystko to polega, sprowadza się do tego, że po prostu musimy mieć dobry kontakt i musimy ze sobą rozmawiać, bo uważam, że w ogóle profesjonalne trenowanie to jest trochę balansowanie na granicy zdrowia i po prostu trzeba być ze sobą szczerym, trzeba rozmawiać. Mamy też tutaj Rafała, który jeździ z nami na wszystkie zgrupowania i on jest mu bardzo potrzebny. No nie będę tego ukrywać, że tutaj fizjoterapeuta na tym poziomie jest naprawdę potrzebny. I z nim też musiałam być szczera, <laughs> nie mogłam go, że tak powiem, ukrywać swoich przypadłości. Także wszystko się to sprowadza do tego, że po prostu naprawdę musieliśmy o tym szczerze rozmawiać i, i nie mogłam ukrywać tego, że jeżeli już jest naprawdę ciężko, musiałam to powiedzieć i wtedy coś zmienialiśmy. Ostatnio się śmiałam, bo ktoś się mnie zapytał, czy bardziej stresujące dla mnie będą igrzyska, czy ślub. I powiedziałam, że nie będą to moje pierwsze igrzyska i nie ostatnie, a mam nadzieję, że ślub będzie jedyny w życiu. <laughs> Nie no, czy jest stresujący? Mam nadzieję, że nie będzie stresujący, tylko po prostu będzie pięknym dzień i ta, dniem. I tak do tego podchodzę, wszystko mamy zaplanowane, e, także mam nadzieję, że nie będę się stresować, tylko będę świętować. Nie wiem, czy jestem największą fanką układania puzli, ale tak lubię układać puzzle, relaksuje mnie to. E, układam w domu i cieszę się też, że zaczęliśmy układać na zgrupowaniu, bo dzięki temu czas szybciej leciał. Zazwyczaj układam jakieś widoczki, e, po prostu takie, które mi się podobają, ale tak najczęściej są to jakieś kra- krajobrazy, właśnie często też e, z takich edycji limitowanych e, zdjęcia, które są robione przez fotografów. Odpoczynek fizyczny również jest ważny, ale ten odpoczynek e, psychiczny, no wydaje mi się, że jako sportowcy jesteśmy e, gdzieś tam Ciągle angażowani, ta presja jest na nas nałożona, więc fajnie się właśnie też odciąć czasami od tego, od tego wszystkiego, dlatego tak jak ja mówiłam, lubię sobie posiedzieć sama, lubię też pochodzić na spacery właśnie z moim pieskiem na przykład, czy poukładać puzzle i poczytać książkę. Jakbym miała wybór, pojechałabym chyba na bezludną wyspę.